Siemano, z tej strony Rio i dzisiaj taki nietypowy film, bo dzisiaj wy będziecie głosować, jakie wybierzemy auto. Tak jest, wybierzecie sobie auto albo Dominatora, albo Vapida. A teraz przejdziemy do pierwszego autka, czyli do Dominatora. Tak prezentuje się Dominator. Jak widzicie, jest czerwony, ale kolor można zawsze zmienić. Zauważyliście pewnie również, że jest dosyć wysoki. Tak, Madcity wprowadziło pewne zmiany i aktualnie jest Vapid i właśnie Dominator są wyższe. Dlatego, ale nie martwcie się, gdyż można obniżyć auto, tylko trzeba to kupić. Oczywiście jak kupicie jeden raz, to nie na jedno auto, ale macie wtedy na wszystkie auta. Więc tak oto prezentuje się Dominator. Piszcie teraz. Nawet nie, poczekajcie, nie teraz. Na koniec filmu. Piszcie i teraz przechodzimy do Vapida. A tak oto prezentuje się nasz słynny Vapid. Oczywiście to również można spokojnie obniżyć w ustawieniach gry samochód, ale trzeba to kupić, tak jak już mówiłem. Jak widzicie, zostały wprowadzone pewne zmiany w Vapidzie, bo kiedyś Vapid był zupełnie inny. Może nie aż tak zupełnie, ale teraz zostały dodane takie bardziej detale do tego samochodu. Kiedyś na przykład światła całe się świeciły i uważam, że wtedy Vapid był taki ładniejszy, bardziej majestatyczny, taki bardziej sportowy, ale to tylko moja ocena, wasza może być zupełnie inna. Ja uważam tak, nie inaczej. I teraz słuchaj. Piszesz komentarz, hashtag Dominator lub hashtag Vapid, który samochód Ci się bardziej podoba. Dominator, tak dla przypomnienia, to był ten czerwony, ten pierwszy, a to jest Vapid. Więc piszesz komentarz, bez gadania i uwaga, kończymy ten film. To już koniec na dziś. Cześć!